Smolasty jest obecnie jednym z najbardziej rozpoznawalnych raperów na polskiej scenie muzycznej. Po serii duetów z Dodą czy Sylwią Grzeszczak spotkał się z poważnymi kłopotami. Trafił do szpitala, skąd odezwał się do fanów. Podjął ostateczną decyzję. To już koniec jego występów. W ostatnim czasie Smolasty podbijał rekordy popularności. Po dwóch kawałkach z Dodą występował na największych telewizyjnych koncertach, a kolejna współpraca z Sylwią Grzeszczak przyniosła mu jeszcze większy rozgłos. Raper był rozchwytywany i co chwilę podróżował po Polsce, by dać kolejny koncert. Jego granice zostały jednak przekroczone. Niepokojące zachowanie zaczęło się około 2 tygodni temu, gdy to spóźnił się na koncert w Nysie. Ze sceny ostro skrytykował swojego menadżera, a także przyznał, że jest w bardzo złym stanie. Niedługo później występ Smolastego w Konstantynowie Łódzkim został całkowicie odwołany zaledwie kilka minut przed startem. Gniew fanów ustąpił jednak miejsca przerażeniu, gdy okazało się, że z muzykiem jest naprawdę źle. 29 latek trafił do szpitala. Ostatnie godziny były prawdziwym rollercoasterem dla słuchaczy rapera. W jego mediach społecznościowych pojawiło się nowe zdjęcie profilowe przedstawiające zupełnie rozładowaną baterię. To wystarczyło, by pomyśleć, że sytuacja Smolastego jest naprawdę dramatyczna. Później pojawiło się jego zdjęcie ze szpitalnego łóżka. Raper miał na nim niemrawą minę i był podpięty do specjalistycznych aparatur. Fanom przekazał, że teraz skupia się na zdrowiu. Życie większe kariera. Dzięki za szczerą troskę. Do zobaczenia wkrótce, może. Napisał. Internauci byli zaniepokojeni widokiem gwiazdora. Teraz odezwał się do nich w jednej z relacji. Podjął kluczową decyzję w kwestii dalszej kariery. Fani nie będą kryli smutku. Po 2 dniach od głośnego zdjęcia Smolasty ponownie odezwał się do internautów. Raper nadal dochodzi do siebie w szpitalu. Jego stan zdrowia nie jest prawidłowy. Muzyk musiał podjąć ważną decyzję. W krótkim oświadczeniu powiedział o zawieszeniu dalszych występów. Niestety, ze względu na mój stan zdrowia, który nie pozwala mi na granie, muszę zawiesić trasę koncertową. Jest mi z tego powodu w CHJ źle, bo wiecie, jak to kocham, ale na pewno wynagrodzę wam to w przyszłym sezonie, napisał. Smolasty przyznał, że jego samopoczucie nie pozwala mu na dalsze koncerty. Ma jednak nadzieję, że uda mu się wrócić do dawnej formy, by spotkać się z fanami. Muszę w końcu zadbać o siebie. Czuję wycieńczenie i przesyt. Wrócę, jak zawsze, mocniejszy. Kocham was, zapowiedział.